Wszystko idzie zgodnie z naszymi oczekiwaniami. Szkoda tylko, że R P A ukradło ci kartkę. Ale przynajmniej napisałeś tylko tych sojuszników, co tu są. Ale dałem jeszcze cztery pauzy. Ale i tak nie wiedzą, kto to będzie. A tak w ogóle kiedy fala zagłady? Za niedługo. Z tego co wiem, to tereny Niemiec i Wenezueli są zajęte, więc trzeba zrobić bunty. A skąd oni będą wiedzieć, kiedy mają przyjść? Damy im sygnał. Aha. Ale Niemcy z Wenezuelą dołączą później. Później, czyli kiedy? Zaraz przed głównym atakiem. A ten główny atak kiedy? Planuję przy końcu fali zagłady. Aha. Wtedy zacznie się od razu piąta fala. No więc teraz pozostaje nam czekać na czwartą falę. Ach, coś mam złe przeczucia do tego. No. Musimy się zbroić. A najbardziej Finlandia i kraj bałtycki. Czemu? Bo mam przeczucie, że tym jednym z tych złych to Rosja i U S A. Czemu? No bo na końcu tamtego uniwersum pamiętasz, że Rosja i U S A miały z nim sojusz. A takie wielkie państwa to by już dawno były. Eno racja. Ale też jednym z tych złych może być Białoruś, ale ta co się buntuje. Też racja. W sumie dobrze, że północna Europa jest odpowiedzialna za wojsko. Bo są najbardziej zagrożeni. Ej, a w ogóle Francja coś podbiła od ostatniego czasu. No, bo ma wojnę z Portugalią. E chyba nie. Dziwne. A może on tylko zastraszył go? No w sumie. Idę tam zobaczyć. Portugalia. Co? Ta Francja ci w końcu coś podbiła. Właśnie. Nie. Aha. Dziwne. No wiem. Ale dalej będziemy ci wysyłać wojsko. Ale Białoruś musi mieć więcej. No racja. Na szczęście nie ma wojny. Uff. Więc trzeba pomóc Białorusi. No. Ale i tak Portugalia jest zagrożona. No. Ale są jeszcze państwa bałkańskie. No ale one nie są w naszym sojuszu. Ano. Jedyny kraj, który jest w stu procentach bezpieczny, to Szwajcaria. No tak. A gdyby nie to, że R P A wzięło to kartkę, to też on. Bo wątpię, żeby jakieś państwo afrykańskie było w umowie z Toksykstanem. No. Coraz bliżej do fali zagłady. Mam nadzieję, że wszystko wyjdzie po naszej myśli. Poddajesz się? Tak. Nie mam już wyjścia. Co? Nie. No nie, Białoruś. Od dawna to się zapowiadało. Straciliśmy majora. Ej, kraj bałtycki. Jak tam Białoruś? Nie istnieje. O nie. To już było do przewidzenia. Rebelianci byli za mocni. To teraz wystarczy się zbroić tylko dla nas. Ja już jestem bardzo zadowolony z naszych postępów. Już ulepszyliśmy nasze wojsko bardzo mocno. Szkoda tylko Białorusi.
I co Kanada, odkryłeś coś? Na razie nic. A ten gadżet? Chyba nie da się go bardziej ulepszyć. Aha. Uwaga, fala zagłady się właśnie zaczyna. Pop znowu jakieś ulepszenie. To teraz czas na Rosję i U S A. O, o. Jestem. Czas podbić tereny. To pójdzie szybko. Bo jest fala zagłady. I już. O nie. Kto ty? Twój największy koszmar. To teraz ja. Ale jestem potężny. Oni już przybyli na ten świat. Ale Niemcy i Wenezuela muszą poczekać. Na szczęście fala zagłady się nie kończy tak szybko. I trwa w tym samym czasie co piąta fala. Trzeba ogłosić zebranie. Dobra, są wszyscy. No więc oto nasza taktyka. Jak Chiny atakujemy na Indię. A potem na Bliski Wschód. Wietnam na razie nic nie robi. Meksyk chroni baterię zagłady. U S A idzie na północ. Rosja wprost na Europę. Francja zaczyna atakować Portugalię i Niemcy. A Włochy Bałkany. Niemcy z naszego soja się będą buntować. A tak samo Wenezuela. Zrozumiano tak. Wykonujemy atak. Na początku kolejnej fali. Rozejść się. Tak myślałem. Rosja i U S A. Tylko pytanie, kto będzie trzeci i czwarty. Może to Białoruś jest, ale czwarty. Oto jest pytanie. Czas przygotować wojsko. O nie. Patrz. A, a, a. Co tam się dzieje? Ło. Kto ty? Rosja. Oto się Marusek. Już nie ten. Ej no. Co to ma być? Chcesz dołączyć do naszego sojuszu? Aha, to wy. Chcesz czy nie? Inaczej zginiesz. Dobra, niech wam będzie. Czas się przygotować na wielką wojnę. No. Teraz czas na pozostałych sojuszników. Kto ty? A mówiłem, że tu jeszcze wrócę. Ale w innej wersji. I co? A. Aha. Nie. To niemożliwe, nie. O nie. Buntownicy. Dokładnie. Za niedługo połowa Ameryki Południowej będzie moja. Już gorzej być nie mogło. Masz rację. Trzeba się przygotować na wojnę. Południe. Co? Buntownicy w Niemczech. To dobrze czy źle? Sam nie wiem. Choć może to dobre Niemcy. Ale też mogą być po stronie Tox X Stana. No. Wiem tyle. Zagłada.